Powoli kończymy. Spotykamy się w powiecie legionowskim. Zakończy pan starosta legionowski Robert Wróbel.
Panie prezydencie, koledzy, koleżanki, samorządowcy, szanowni państwo. Dzisiaj rano, wchodząc do pracy, zagadnęła mnie jedna z naszych mieszkanek i zapytała, co będzie z tym Centrum Wspomagania Dziecka, które chcieliście wybudować przy szkole specjalnej, jako matka dziecka niepełnosprawnego. I ja się zastanawiam, czy na Wiejskiej ktoś odpowiada na takie pytania, na jakie my odpowiadamy codziennie jako samorządowcy. My udzielamy konkretnych odpowiedzi, nie udzielamy odpowiedzi nie wiem, może kiedyś, na razie tego nie procedujemy. Udzielamy konkretnych odpowiedzi. Będzie, nie będzie, będzie za rok. A to jest dobry przykład, dlatego że powiat legionowski ma swoją, trochę lokowania produktu, ma swoją specyfikę, bo ta szkoła specjalna, którą chcemy rozbudować, to jest szkoła rozbudowywana siłami wszystkich samorządów powiatu legionowskiego, gminy Legionowo, Wieliszew, Nieporęt, Jabłonna, Serock. Również finansowymi. To jest model, który wypracowaliśmy, model zaufania i model współpracy, który w tym samorządzie funkcjonuje. Dzisiaj te więzi ktoś chce przeciąć. Ale to nie są tylko więzi między samorządami, to są więzi między ludźmi, środowisk wolontariackich, kombatanckich, seniorskich. To są wszystko ludzie, którzy współpracują między sobą, bo są w jednym powiecie, bo powiat legionowski jest zwornikiem tych wszystkich środowisk. I dzisiaj ta tożsamość lokalna w zamiarze miała zostać przecięta. I ja podtrzymuję i zgadzam się z tymi słowami, że to jest gwałt na istocie samorządności. Ale wydaje mi się, że mam lepsze porównanie. To jest próba rozbioru samorządów. I powiem tak, to jest pierwsza próba pierwszego rozbioru. I wiecie Państwo, tych analogii można by sobie poszukać historycznie. Dlatego, że jak w 1772 roku ten pierwszy rozbiór następował, to niejaki Friedrich von Herzberg, to minister pruski, wymyślił taką akcję informacyjną w Wielkopolsce pod tytułem Jak ci Polacy nie potrafią zarządzać swoim krajem, do jakiego upadku go doprowadzili. Coś wam to przypomina? Ta informacja do nas dociera. Samorząd jest zgniły. Tak? Słyszeliśmy to? Samorząd jest zgniły.
Więc ja bym nie chciał, żeby takie mechanizmy, żeby takie analogie były przez kogokolwiek przywoływane i zgadzam się ze wszystkimi swoimi przedmówcami, nie świętujmy. Nie świętujmy. Jutro jest nadzwyczajna sesja Rady Powiatu Legionowskiego. Mam nadzieję, że wspólnie z radnymi podejmiemy stanowisko rozsądne i do tych rozsądnych stanowisk na nadzwyczajnych sesjach również Państwa namawiam. Dziękuję bardzo.